Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest 34 odcinek z gry Luigi's Mansion 2 HD. No i dzisiaj po pokonaniu ostatecznego bossa przejdziemy sobie jeszcze bonusową misję Terryfying Invasion w Treacherous Mansion za przejście wszystkich poziomów oraz za złapanie wszystkich Boo. Mamy nagły wypadek. Paraskop wykrył niespotykane wcześniej paranormalne sygnały w posiadłości. Luigi, koniec jest bliski. Uh-oh. Wiedziałem, po prostu wiedziałem. King Boo to on był odpowiedzialny za wysyłanie wszystkich duchów i chęć odzyskania posiadłości.
おやま、アイドロ。
Obstawiam, że naprawdę bardzo się wkurzył, kiedy odzyskałeś... Znaczy nie, że za każdym razem wpadał w coraz większą wściekłość, kiedy odzyskiwałeś kawałki Mrocznego Księżyca. I teraz wysłał hordę duchów, żeby odzyskać kontrolę nad Treacherous Mansion.
イレピンゲイル。
Boję się, że mamy kłopoty, chłopcze. Wysyła najsilniejsze duchy, jakie ma. Uh-oh.
ルイージ。
<laughs> Jeżeli odzyska tą posiadłość, jego armia duchów będzie w stanie zawładnąć całym Evershade Valley i całym światem. Luigi, będziesz musiał postarać się najbardziej, jak tylko możesz. No czyli to w sumie będzie bardzo podobna misja do E5 misji, czyli Paranormalny Chaos, gdzie też mieliśmy duchy wysyłane, tylko wiadomo, tutaj będzie w tym już bardziej znanym formacie, gdzie mamy wysyłane duchy do konkretnych pomieszczeń. <laughs> Ale to w sumie bardzo mało się różni od tamtej misji, o której wcześniej mówiłem. Okej, sprawdź mapkę. No to na piętrze? Okej, Nautical Exhibit, no to lecimy do portalu. Okej, no i to nawet jest ta sama muzyczka. Mówiłem wam, że to jest właśnie z tej misji. I teraz fajnie, jakby się udało te trzy gwiazdki wreszcie zdobyć. A to jest zwykły Greenie, o kurczę. Okej. Zwykły Greenie, ale jest też Hider, no nie. Okej, dobra, już wciągnijmy ich na razie, tak. Unik. Jak Hider się wynurzy... O, właśnie, idealnie, idealnie, idealnie. To właśnie chciałem zrobić. Okej, nie wiem, czy mi się uda już go na... Nie, no uda mi się, idealnie. Tak.
Okej. Gdzie teraz? Okej, nie ma czasu do stracenia, młody. No dobra, tylko gdzie? Na pierwszym piętrze jest to Restrooms i Jungle Exhibit. No tak, dobra, to chodźmy do portalu. Zaczniemy sobie od Jungle Exhibit i tutaj pewnie będzie Gober. Chociaż nie wiem, czy on był tylko w tej misji E5. Bo tutaj może być coś innego. Aha. Ale weźcie też to pod uwagę, że tutaj są fale duchów. O! Jeszcze dwóch sneakerów przy okazji. Ale to są jakieś zwykłe duchy, a nie wszystkie są silne. Więc to jest trochę niespotykane raczej. W sensie myślałem, że to będzie cięższe niż misja poprzednia. E5. Dobra, to już w sumie zeskoczę sobie na dół, bo najważniejsza to jest kasa. Czas aż tak bardzo znaczenia nie ma, wbrew pozorom. Okej, trzeba też będzie sprawdzić jakąś... No może być tutaj, żeby zdobyć złotą kostkę, dokładnie. <laughs> Widzicie, no jak już macie 400, no to chyba już kostka jest gwarantowana, ale nie jestem pewny. Tu jeszcze może sprawdzę tą płachtę. No co, Slammer, jeden. Chwila, co? Ej, Slammer. I Sneaker jeszcze. Ale oni są chyba po drugiej stronie. A nie, <laughs> jednak nie. No to troszeczkę się pośpieszyłem. Ale... Nie, pusto. Dobra. To wchodzimy jeszcze raz, żeby chociaż tego sneakera złapać. Bo Slammer jest po drugiej stronie, a Sneaker to ma tu mało miejsca, żeby... No właśnie, żeby cokolwiek nam zrobić. Więc możemy go tutaj tak złapać. Slammer nas chyba zauważył teraz. Ale on nie może tam przejść, bo przecież jest ta ściana. Dobra, to przejdźmy do niego z drugiej strony. Okej, no to akurat też sytuacja, która mi się zdarza po raz pierwszy w ogóle. O, jest Slammer. Niespodzianka. Ty, ale śmieszne jest to, że po prostu tak przez ścianę przechodził w sumie. Naprawdę, pierwszy raz mi się to zdarza. No dobra, dawaj tutaj. No, żeby kaska nie wypadła do drugiej części pokoju. I teraz, okej, widzę, że już Ancient Exhibit. Więc od razu tam się udajmy. A potem sprawdzę, gdzie jeszcze. O, słyszę już mumię, więc... No, czy to dobrze? Raczej nie. Nie lubię walczyć z mumiami. Ale nie tylko mumie, patrzcie, jest jeszcze Slammer i Greenie, ale czemu zwykłe? W sensie nie to, żebym narzekał. <laughs> Mumia się podpaliła. No kurczę, wszystkie zwykłe duchy? Okej. Okej, i jeszcze jedna mumia. Serio? Tylko jedna mumia. Ach, po tej walce z King Boo, no to to jest, słuchajcie...
Misja, żeby trochę się wyluzować. No bo, <laughs> no co to, zwykły Greenie, serio? A nawet mi się nie udało, słuchajcie, tego combo zrobić. No więc teraz mamy piętro pierwsze jest Ice Age i East Corridor. Okej. Okej, East Corridor to akurat trochę takie nietypowe miejsce, mam wrażenie. Ale żeby tam się najszybciej dostać, trzeba będzie się przenieść do Nautical Exhibit ponownie i potem już stamtąd użyć drzwi normalnie. Okej, to tu jest sneaker. Na szczęście w śniegu bardzo łatwo go namierzyć. Więc teraz, no. <laughs> No to jest po prostu za łatwe. No jeszcze dwóch greenich z tymi... Nie wiem właściwie, co to jest, jak to się nazywa. No takie hełmy jakby, których używali kiedyś nurkowie, no ale nie wiem, jak to się nazywa do końca. Okej, no to już ostatnie pomieszczenie będzie. Więc zobaczmy, co tam. Ostatnio tam były chyba creepery, jak mieliśmy misję A Train to Catch, gdzie był ten silny poltergeist. Ale nie wiem, co teraz będzie. Mumie? <laughs> Mumie sobie z ziemi wychodzą. Okej, no to już jest naprawdę bardzo nietypowe. Dobra, to jeszcze tutaj, żeby w tym miejscu się mumia uderzyła. Aj, troszeczkę nie wystarczyło. Okej, dobra. Greenie w ostatniej chwili oślepiony, no i teraz pokonujemy też mumię. No, okej. Czyli w sumie zwykłego Greeniego kolejnego. Dobra. No, <laughs> niech będzie tak. Jeszcze jedna mumia tylko, no dobra. Żaden problem dla nas. Mario! Chociaż w sumie Mario już jest uratowany, więc nie wiem czemu. Muszę jeszcze wołać go. No ale wiadomo, gdyby faktycznie fabuła była kontynuowana, no to nie miałoby to sensu, ponieważ wszystkie duchy są już przyjazne. Więc sami wiecie, o co mi chodzi. Niesamowite, Luigi. Po prostu niesamowite. Jesteś najlepszym łowcą duchów, jakiego kiedykolwiek widziałem. Nawet nie wiedzieli, co ich spotkało. Więc usiądź sobie wygodnie. Włączam pikselator. Okej. I co dziwne, nie powiedział nam, że zrobiliśmy to jakoś wolno czy coś. Po prostu pochwalił nas, więc myślę, że 3 gwiazdki tutaj będą. 0 damage'a. No właśnie, 3 gwiazdki, chociaż tyle. Bo jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że ostatnio nie udało mi się zdobyć 3 gwiazdek ani w przedostatnim bossie, ani w walce z King Boo, więc to troszeczkę No, nie powiem, że mnie sfrustrowało, no bo sobie mogę to zawsze powtórzyć w następnym odcinku, ale no już wolałbym mieć to za sobą, no ale przynajmniej tą misję już mamy na 3 gwiazdki, więc bardzo mnie to cieszy. No i zobaczmy, co tam E. Gadd nam powie tym razem. Udało ci się, Luigi. Nie wiedziałem, że Poltergust 5000 będzie mógł trzymać tak wiele duchów. Wyładujmy go szybciutko. Znaczy, <laughs> w sensie wiesz. Chyba misja E5 miała więcej duchów, no bo tu jest tylko 1300 golda, a tam mieliśmy chyba 3700 czy jakoś tak. No więc, no jest to duża różnica. I to jeszcze były te silne wersje. Czyli tylko kasa, nic się nie zaktualizowało. O rany. Wciąż nie mogę uwierzyć, że ci się to udało. Te duchy zniszczyłyby posiadłość i zdemolowałyby całą dolinę i świat. Synu, uratowałeś nas wszystkich i ludzi tam daleko, którzy nawet o tym jeszcze nie wiedzą. Gdybym nosił czapkę, zdjąłbym ją dla ciebie. <laughs> Okej. Ale ja nie jestem za bardzo gościem, który lubi nosić czapki, ponieważ później zajmuje mi dużo czasu, żeby ułożyć moje włoski. <laughs> No właśnie, widzę to. Tak czy siak, King Boo musi być teraz rozwścieczony. No, myślę, że i tak już był, skoro złapaliśmy go. Dalej E. Gadd tutaj uważa, że jeszcze go nie złapaliśmy chyba. <laughs> No dokładnie. Let's pay him a visit, ej. Czyli może go odwiedzimy. Ta. Nie ma po co go... Chociaż nie, no. Trzeba na 3 gwiazdki przejść. No więc 3 gwiazdki, słuchajcie, w tej misji zdobyte. Jeszcze zostały nam chyba 4 poziomy do poprawienia. Jeden w Secret Mine, 2 w Treacherous Mansion, zobaczymy sobie. No tak, Double Trouble i Boss. No i oczywiście walka z ostatecznym King Boo. No więc na dzisiaj to wszystko. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja spotkam się z wami w następnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się, no i cześć.